Cześć, witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo, to bardzo serdecznie. Ja jestem Zeti, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, ponieważ ostatnio dużo, ale to bardzo dużo czasu spędzaliśmy właśnie w różnorakich kopalniach, czy to szukając diamentów i innych surowców, to dzisiaj, moi drodzy, pomyślałem, że zrobimy coś bardziej na wyspie. Troszeczkę musimy tą naszą wyspę odwiedzić, bo już dawno tutaj nie byliśmy, tak więc, moi drodzy, witam was serdecznie na odcinku. Dzisiaj porobimy troszeczkę takich bardziej wyspowych spraw, tak więc mam nadzieję, że wam się również spodoba. E, tutaj widzimy już właśnie kurczaczki nam się rozmnażają. Całkiem sporo jest tych kurczaków, więc jest to naprawdę bardzo, bardzo e, fajne. Dobra, słuchajcie, dzisiaj musimy na pewno zrobić, e, przepalić trochę tego rudy żelaza. Mam nadzieję, że za niedługo już będę w stanie porobić właśnie e, różnego typu... E, czekajcie, myszka mi dobrze działa? Czekajcie, aż muszę sprawdzić, czy nie za szybko. Nie, dobra, dobra, działała. E, musimy, moi drodzy, porobić troszeczkę różnego typu, wiecie, a to troszeczkę zająć się wyspą i tak dalej, i tak dalej. Chciałbym bardzo, ale to bardzo sprawdzić właśnie przepis na e, ciasto, bo jestem em, aż sam mega ciekawy po prostu, jak będzie ten przepis na ciasto wyglądał, tak więc e, pamiętam, że tam była chyba pszenica, jajka i chyba... I chyba cukier, coś takiego, więc no w sumie przepis aż taki trudny nie jest, ale na pewno będę musiał go zobaczyć. Dobra, pie pierwsze co, musimy się zająć tym, aby przepalić te nasze, e, przepalić te nasze surowce, które udało nam się wydobyć właśnie ostatnio, jak byłem w kopalni, więc tym na pewno bym się chciał na początku zająć. Tak więc dobra, na pewno musimy zrobić troszeczkę piecy. E, właściwie to jeden piec, bo chciałbym zrobić automatyczną przepalarkę. Wydaje mi się, że automatyczna przepalarka będzie naprawdę bardzo, to bardzo efektywna właśnie tutaj w, mm, na mojej wyspie. To na pewno nam się przyda. Nawet jestem w stanie zrobić coś takiego, żeby żeby zrobić, słuchajcie, coś takiego, żeby e, przepalić może... E, dobra, dajmy do przepalania. Ile tego kobla chcemy? A nie, ja mam kilka staków tutaj kamienia przepalone. No dobra, no to właściwie nie muszę przepalać. Dobra, super. E, no to myślę, że tutaj sobie powiększymy troszeczkę tą naszą wyspę, bo chciałbym tutaj mniej więcej zrobić taką sobie jeszcze platformę, e, aby po prostu, moi drodzy, e, aby po prostu, moi drodzy, mieć e, e, taką nieco powiększoną tą wyspę oraz oczywiście zrobić sobie tutaj jakby taki podejścik mały, bo myślę, że taki podejścik będzie też bardzo, ale to bardzo ciekawy. Muszę też pamiętać o tym, żeby po prostu oświetlić tą naszą wyspę właśnie od doła, od dołu, przepraszam, e, ponieważ jeżeli tego nie zrobię, no to po prostu będzie, e, będą się spawnowały potwory, które, których nie chcemy, prawda, na wyspie, jak najmniej ich chcemy, jak najbardziej, że tak. Dobra, mamy taką jakby mini platformę, wygląda to całkiem, całkiem spoko, może nie najpiękniej, ale, ale też nie jest jakoś najgorzej, więc wygląda to całkiem, całkiem obiecująco. I tutaj bym chciał zrobić właśnie automatyczny piecyk, który będzie nam właśnie pięknie przepalał nasze e, surowce. Mam nadzieję, że to będzie całkiem, całkiem spoko. Tylko teraz tak, jak to się robiło? Na pewno ten piecyk nie był tu, potrzebujemy na pewno jeszcze troszeczkę, e, troszeczkę drewna, żeby sobie zrobić e, właśnie dwie skrzynie, chyba dwie albo i więcej nam się przyda. A nie, w ogóle ja mam, ja mam drewno w ekwipunku, kurde, nie wiem, co się tam dzieje, moi drodzy. Dobra, zrobimy sobie jeszcze kilka tutaj tego. E, zrobimy i teraz tak, e, potrzebujemy skrzynki dwie, cyk, mamy dwie skrzynie. No może jeszcze jedną właściwie sobie zrobimy, tutaj cyk, mamy kolejną skrzynię. I teraz tak, jak to się robiło? Na pewno potrzebujemy, moi drodzy, oj, nie mam tego, nie mam siekierki, no dobra, trudno, poradzimy sobie i bez.
Co ja zrobiłem? Kurde, pomyliłem się. Dobra, trudno. Nie, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. E, postawimy sobie tutaj na pewno... Mm, tylko czy ja chcę ją robić tutaj? Nie, zróbmy sobie na tej platformie. Myślę, że tutaj będzie to wyglądało dużo, dużo ładniej. Dobra, e, tutaj będziemy mieli lejek jeden, tutaj zrobimy piec. Dobra. E, tylko tak, czy nam... Dobra, spokojnie, spokojnie, jakoś to ogarniemy. Tutaj zrobimy piec, tutaj będzie jeden, tutaj będzie drugi i tutaj trzeba zrobić jeszcze jedną, e, jeszcze jedną trzeba skrzynkę zrobić, czyli ona będzie gdzieś, e, gdzieś stała nam tutaj, dobra. Teraz to ma sens, teraz to wygląda całkiem, całkiem ładnie. Tylko czy ja do niej będę sięgał? Będę, ale tak czy siak będę chciał zrobić sobie jakiś taki mini, e, mini może podejścik do tego. No jeszcze nie wiem właściwie co zrobię. Ważne, żeby to jak na razie na, na dzień dzisiejszy w ogóle zaczęło działać. Tak mi się przynajmniej wydaje, tak więc e, czekajcie. Mamy tutaj <laughs> blok diamentu mogę zrobić. Nie, bloku diamentów nie będę chciał robić, bo w sumie jest on mi kompletnie niepotrzebny. No ale właściwie, właściwie bym zrobił, ile mogę zrobić? Trzy. No to dobra, właściwie to sobie mogę zrobić trzy bloki diamentu. E, postawię sobie je nawet, um, może tutaj bym sobie je postawił? Tutaj, o, tutaj będę miał trzy moje bloki diamentu, no i w sumie spoko to wygląda. Dobra, zjedzmy sobie pie- pieczonego łososia. No i teraz tak, właściwie możemy jeszcze tutaj sobie właśnie podejść pięknie do, do tej naszej skrzyneczki. E, albo już właściwie troszeczkę tych, e, tego drewienka sobie tutaj poprzemieniać e, i zrobić coś takiego. Chociaż wiecie co, wydaje mi się, że e, ta skrzynka może być mała, mm, ona może być... Ona musi stać tutaj, o ile się nie mylę, więc ona będzie stała tu. A ta skrzynka, żeby jeszcze była o jeden większa. Dobra, to zrobimy sobie jeszcze tą skrzynkę o jeden większą i powinno to wyglądać jak najbardziej już w porządku. I teraz tak, słuchajcie, czy to będzie działało tak jak chcę? Tak, bo tutaj będzie pobierało z tego, z tych materiałów, które, które są do przepalenia, a tam wyżej będzie e, materiały, które, którymi będziemy przepalać, typu właśnie węgiel i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że to będzie całkiem, całkiem spoko, e, czyli sobie ją tutaj postawimy. Dobra, to teraz tak, potrzebujemy na pewno troszeczkę żelaza. Mam nadzieję, że mam trochę w skrzynkach żelaza, bo e, nie chce mi się za bardzo tam biegać. E, no tu nie ma żelaza, tu nie ma. Swoją drogą bym odłożył troszeczkę tego, żeby mi to na pewno nie zniknęły te itemki moje. Dobra, wydaje mi się, że to jest całkiem, całkiem okej. No myślę, że to wygląda całkiem ładnie. Czy tu jest jakaś woda? Nie, muszę właściwie zrobić sobie jakąś wodę, żeby, żeby schodzić szybciej, bo troszeczkę mi to, moi drodzy, zajmuje tutaj czasu, żeby, żeby schodzić. Czekajcie, cyk, tu mamy piecaki, piecaki, ziemniaki oczywiście, nie żadne piecaki. Podejdę sobie właśnie w tamtą stronę, żeby po prostu zobaczyć, czy, czy nie ma tam przypadkiem troszeczkę żelaza, bo jakby było żelazo, na pewno ścinałem gdzieś żelazo. Wydaje mi się, że Kacper mi gdzieś to żelazo ukradł i teraz nie chce się przyznać, moi drodzy. No dobra, no nie ma żelaza, trudno się mówi, ale Ale żyje się dalej. Dobra, powsadzamy sobie tutaj troszeczkę tego żelaza na szesnaście. Myślę, że na szesnaście będzie idealnie. E, tutaj szesnaście i tutaj... E, I tutaj oś... nie, szesnaście. Dobra, możemy iść spać, wydaje mi się. Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze nie można iść spać, kurde, co te słońce tak późno zachodzi. E, dobra, to tu na pewno będziemy sobie, zrobimy coś takiego, a w ogóle co z tego da się zrobić? E, z tego da się zrobić jakieś łupkowe płytki. To zróbmy kilka tych płytek. O kurde, taki dziwny dźwięk. Zróbmy kilka tych płytek, może mi się przyda właściwie. Dobra, położę się spać. E, I na pewno w tym odcinku, moi drodzy, podej- e, zrobimy sobie już właśnie ten cały mechanizm e, związany, związany właśnie z... Mm, związany właśnie z hopperami, prawda? To będzie też bardzo, ale to bardzo ciekawe. Dobra, podejdziemy sobie tam i ja bym bardzo, o tu już Kasprowi widzę drzewka rosną, pięknie, pięknie podoba mi się to. E, ja bym chciał na pewno jakieś mieć, e, rozmnożyć sobie krówki i zabić kilka krówek, bo to mi się naprawdę bardzo, ale to bardzo przyda również, więc, e, a czekajcie, czy ja mogę z tego, nie mogę z tego nic zrobić, ciekawe, dlaczego jest z tego niebieski barwnik, aha. Czyli ja nie wiem, co ja mogę zrobić z, z tą torbą z atramentu. Nie wiem, jestem bardzo ciekawy. Dobra, zetnijmy sobie na razie może jeszcze tą e, trzcinę cukrową, żeby ona tutaj e, pięknie siedziała sobie. Cyk, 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 cyk. Dobra, tutaj zrobimy sobie jeszcze, moi drodzy, więc, e, więc będzie to naprawdę bardzo, bardzo okej. No i teraz tak, zetnijmy tą trzcinę. Pamiętajcie, że ja cały czas mam jeszcze do wykonania zadanie, które dał mi Kacper w... E, właśnie ja mu dałem, żeby zrobił, wiecie, moi drodzy, farmę, tutaj krówek i tak dalej, a on mi dał zadanie, żebym ja zrobił e, enchant, a jak na razie się z tego nie wywiązałem, moi drodzy, więc muszę się z tego wywiązać, żeby tutaj lipy nie było, bo wiadomo, jak Kacper zrobił, to ja też muszę zrobić. Dobra, coś takiego. Okej, mamy dużo te, tej trzciny, spoko, podoba mi się to jak najbardziej. Zbiorę to sobie pięknie. No i teraz tak, postawię to na pewno do tego kubła, bo na pewno przyda mi się dużo papieru. Pamiętajcie, że papier będzie bardzo, ale to bardzo e, przydatny właśnie do tego, co chcę zrobić, czyli po prostu enchancik. E, ale ja potrzebuję, słuchajcie, słuchajcie, ja potrzebuję pszenicki, więc musimy pójść tutaj e, po pszenicę. Dobra, tej pszenicy trochę urosło, ja jej dużo aż tak nie będę też zbierał. E, tyle mi wystarczy. Mm, dobra, dwadzieścia trzy, myślę, że na luzie mi wystarczy, e, bo mam co jeść, a właściwie potrzebuję tylko i wyłącznie, prawda, do tego, żeby tutaj e, z krowami się troszeczkę zaprzyjaźnić, czyli po prostu je rozmnożyć, więc moi drodzy, e, tak to będzie wyglądało. Dobra, zrobimy sobie coś takiego, cyk, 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 cyk. No i powinno być, moi drodzy, jak najbardziej tutaj wszystko w, e, w porządku. Dobra, postawimy sobie tutaj tą pszenickę i chodźcie, chodźcie, miłe krowy, miłe krowy, miłe krowy. E, prosimy, żebyście do mnie tutaj przyszły. Dawaj, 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 rozmnażamy was, rozmnażamy, no, no, no. Chcemy małe, chcemy małe chickeny, nie, co ja gadam, jakie chickeny? Chcemy małe e, krówki, moi drodzy. Dobra, to są chyba wszystkie, które da nam się zrobić. Cyk, odsuń się. No i teraz tak, słuchajcie, trzeba jedną zabić. Dobra, cyk, tą zabijemy sobie, widzę ją. Mam, dobra, świetnie, moi drodzy. Mamy, e, potrzebuję jeszcze jedną skórę chyba. Oj, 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 nie chciałem bić tak, w ten sposób.
Dobra, z góry, z góry. Dobra, z góry. Dobra, cyk. Mam kolejną, mam trzy już ledery. Dobra, to jeszcze jeden się przyda. Cyk. No chodź, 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 bo ja nie chcę innych zabijać, kolego. Jeszcze raz. Dobra, mam. Mamy, moi drodzy, dobra, rozmnożyliśmy to, więc myślę, że na luzie sobie tutaj, e, no chyba nawet dużo nie straciliśmy tych krówek, więc jest jak najbardziej spoko. E, podejdziemy sobie do mnie do domu, zrobimy jeszcze kilka frame'ów, bo właśnie e, o to w tym wszystkim chodzi, żeby zrobić jeszcze troszeczkę tych patyków, tylko gdzie ja mam drewno? Tutaj, dobra, e, tyle powinno wystarczyć. Cyk, zrobimy sobie patyków trochę. E, dobra, i teraz zrobimy, pamiętam, frame'a się robiło chyba w ten sposób, że dawało się coś takiego i na środek. Tak, super, to działa. E, miałem właśnie nadzieję, że to będzie działało, więc działa, moi drodzy, jak najpiękniej. Tylko teraz tak, musimy sobie to jakoś oznaczyć. Tutaj, a jeszcze jeden frame nam się przyda. Czy nam, nie, musimy jeszcze podejść. E, osiem tego potrzebujemy, czyli raz, dwa, to będziemy mieli chyba starczy, dobra. E, czy starczy nam z tego patyków? Mm, tak, starczy idealnie. I zrobimy sobie, moi drodzy, kolejnego tutaj frame'ika. Pięknie, mamy frame'a. No i, moi drodzy, mamy już teraz wszystko pięknie oznakowane. Teraz tylko i wyłącznie dać tutaj rzecz. Dobra, tutaj możemy dać pieczonego łososia. E, tutaj możemy dać sobie wungiel, bo wungiel jest pięknym, pięknym tutaj składnikiem, z którego będziemy oczywiście przepalali. A tutaj, moi drodzy, damy, damy to. Okej, damy sobie tutaj to. O. Dobra, pięknie, teraz to wygląda superancko. Musimy teraz szybko, moi drodzy, właśnie podejść sobie po, mm, po nasze, oczywiście, jak to się nazywa, e, po nasze żelazo, które nam się e, pięknie przepala. No i już będziemy mieli taki jakby automacik, prawda, do, mm, do, moi drodzy, taką automatyczną farmę, e, automatyczną farmę będziemy mieli, dobra. No i teraz tak, już widzę, że nam się pięknie tutaj to przepalało, wezmę, yy, weźmiemy to pięknie. No i mamy, moi drodzy, żelazo. Możemy już kilka hopperów zrobić. Ile potrzebujemy? Trzy hoppery chyba potrzebujemy. O kurde, zrobiłem... A, co ja zrobiłem? Dobra, nic się nie dzieje, wszystko jest na spokojnie. Jak się robiło hoppery? Nie pamiętam, jak się robiło hoppery, zaraz się dowiem, czekajcie. Kocioł nie chcemy, chcemy mieć nie wagonik, yy, okej, tego też nie chcemy. Co ja chciałem? Brył, tego też nie chcemy mieć. E, jak się robiło hopper? Nie mam zielonego pojęcia. Okej, dobra, to aż, aż szybko, moi drodzy, sprawdzę. Mam nadzieję, że nie będziecie na mnie źli. Hopper, Minecraft. Hopper, Minecraft, minę. Tylko czekajcie, czy to się nazywa hopper, czy ja po prostu coś troluję teraz? Nie, hopper się nazywa, dobra. Eee, I teraz tak, jak to się robi? A, skrzynka musi być na środku. Dobra, teraz już, moi drodzy, wszystko wiemy. E, Okej, czyli tak, potrzebujemy na pewno troszeczkę drewna, więc wrócę już sobie pięknie tutaj do domu mm, i porobimy... Czemu ja tak szybko skaczę? Nie wiem, jakieś takie dziwne... Wydawało mi się, że mam jakieś takie kozackie jumpy, ale to chyba był... E, chyba tylko mi się, moi drodzy, wyłącznie wydawało. W ogóle świecące jagody, czy coś się da z tego zrobić? Nie, chyba się z tego nic nie da zrobić. A w ogóle jak zjem taką świecącą jagodę, to...
Aha, nie mogę jeść, no tak, bo jestem, bo jestem napełniony. Dobra, moi drodzy, zrobimy sobie e, troszeczkę tych skrzynek, tyle powinno styknąć i robimy coś takiego. E, zrobimy sobie skrzynkę, pięknie, cztery skrzynki to nam na luzie wystarczy. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Mm, właściwie to trzy nam wystarczą te hopery, ale dobra, może być trochę więcej, nic się tutaj, moi drodzy, nie stanie z tym złego, to, e, to oczywiście na spokojnie zrobimy sobie hopery, cztery leje mamy, moi drodzy, i wygląda to wręcz fenomenalnie. Dobra, zrobimy takie coś, połączenie tu, połączenie tutaj zrobimy i połączenie... Oj, tutaj coś nie działa. E, musimy zrobić takie jakby połączenie do tego i teraz powinno, moi drodzy, działać wszystko fenomenalnie. Jeszcze za, za, zaraz zobaczymy, węgiel sobie tu wrzucimy. Tak, napełnia się e, i czy się pali? Pali się, no i cudownie. Bo to jest naprawdę, e, zrobienie czegoś takiego, takiego automatycznego właśnie przepalarki, to jest naprawdę coś bardzo, bardzo fajnego, bo nie dość, że wy w ogóle nie tracicie na tym, e, na tym surowców, czyli węgla, bo wiecie, zawsze jak przepalacie jedną czy dwie rzeczy, to zawsze coś zostaje, a to troszeczkę zostaje węgla, a to czegoś, czy tam jakiegoś innego surowca, którym przepalacie, a tak to naprawdę wszystko pięknie trafia właśnie do tej skrzynki, więc nic, a nic się nie marnuje, moi drodzy, i wygląda to wręcz naprawdę bardzo, bardzo dobrze. No, okej, dorzucimy tutaj kilka jeszcze innych rzeczy. E, czy my chcemy coś podpalić? Mogę dać tutaj ten bruk, ale wydaje mi się, że on się nie podpali. Okej. Więc wygląda to całkiem, całkiem okej, moi drodzy. E, dobra. E, dobra, dobra, czekajcie, bo ja chciałem coś zrobić jeszcze. Tylko już nie pamiętam, <laughs> szczerze wam powiem co. Ale dobra, wygląda ten, mamy automatyczną naszą farmę fajnie zrobioną, bardzo mi się to jak najbardziej podoba. E, I teraz tak, słuchajcie, musimy jeszcze jedną rzecz zrobić, bo ja bym chciał Kacprowi, dobra, to sobie jeszcze powrzucam od razu do tego naszego piecyka od razu, żeby, żeby później nie było z tym lipy. Dobra, właściwie ten węgiel też już mogę tutaj wrzucić. Jak, jak coś, to będę wiedział, że po prostu tu mam węgiel i, e, i tyle. Aha, tutaj jest w, hop, w lejku. No i teraz tak, powrzucam sobie to wszystko, co ja właśnie po prostu chcę poprzepalać i po prostu myślę, że nawet jak Kacper będzie na serwerze, e, to pięknie będzie mi się tu, moi drodzy, to wszystko e, przepalało. Czy ja jeszcze mam coś do przepalenia? I chyba, chyba, moi drodzy, nie. Dobra, wygląda to naprawdę bardzo w porządku, obiecująco, jak najbardziej spoko. Mamy tam, moi drodzy, już te, e, jak to się nazywa? Mamy tam e, kilka staków diamentów, tylko czekajcie, podejdziemy sobie może z tej strony, e, to będzie bardziej widoczne i naprawdę, ta platforma, w sumie ja tą platformę mogę jeszcze jakby tak z dołu zabudować i to też by wyglądało całkiem, całkiem okej, wydaje mi się. E, z tym, że ja Kacprowi chcę zrobić mały prezent, mm, ja Kacprowi chcę zrobić, e, chcę mu dać nasiona arbuza, żeby on sobie po prostu miał, e, wiecie, taki prezent za to, że go strollowałem, bo go strollowałem, to, to muszę przyznać, e, to moi drodzy, chcę mu zrobić taki malutki e, prezencik właśnie ode mnie. E, dobra, to na pewno potrzebujemy mieć A, w hoperze mu to dam, dobra, w hoperze mu to dam, super. To jest całkiem, całkiem dobra myśl, tylko ja potrzebuję mieć trochę E, sikierkę, sikierkę potrzebuję mieć, moi drodzy, taką mini sikierkę, myślę, że to też będzie jak najbardziej spoko. Zrobimy coś takiego, no i zrobimy sobie sikierę, cyk, mamy sikierkę. Dobra, pięknie, moi drodzy, to wygląda. Lecimy do, do Kacpra, e, że tak powiem, troszeczkę mu się odwdzięczymy za to, że go troszeczkę strollowałem, bo, no bo go strollowałem, nie powiem, że nie. Czekajcie, sko e, skoczymy sobie do wody, cyk, pięknie, moi drodzy, skoczyliśmy do wody. E, swoją drogą muszę za niedługo zrobić jakąś małą, małą e, produkcję właśnie, e, produkcję ciasta, bo ciasto naprawdę e, wygląda całkiem, całkiem spoko. Eee, albo czekajcie, ja bym to mu dał w ogóle w liściach. Ja bym mu to dał w liściach, to by, wydaje mi się, że było dużo ciekawsze. Jakbym mu to dał w jakimś, w liściach. Dam, dałbym mu, moi drodzy, to w tym drzewie. Niech on zetnie, przesuń się mój psie, niech on zetnie, moi drodzy, tutaj te, te drewno i tutaj mu damy. I tutaj mu damy hopera i w tym hoperze damy mu, moi drodzy, właśnie nasiona arbuza. Dobra, myślę, że się Kacper ucieszy, tylko kurde, bo ja nie mam tego. Mm. Dobra, damy to w ten sposób. Niech on, niech, myślę, że on nie ogarnie tak na pierwszy rzut oka. Dobra, myślę, że teraz wygląda to całkiem legitnie i moi drodzy, Kacper dostaje takie po prostu ode mnie jakby, e, dostaje ode mnie takie jakby zadośćuczynienie za to, że ja go strollowałem, no to on dostanie ode mnie coś takiego po prostu. Dobra, zrobimy coś takiego, damy mu to. No i tutaj nazwiemy, że e, mm, tutaj mu napiszemy, ale zetnij wszystkie drewna, dr, e, drewna, to czeka cię mała, mała, mała niespodzianka. Czekajcie, muszę to chyba napisać w kolejnej linijce. Niespodzianka. Dlaczego w Minecrafcie e, takie jest ograniczone to pole? Dobra, moi drodzy, dałem mu takie coś. Wydaje mi się, że będzie zadowolony. No nie wiem, czy z arbuza będzie aż tak zadowolony, ale zawsze to będzie, moi drodzy, jakaś taka mini niespodzianka właśnie na, e, na odcinku u Kacpra. Ojejku, ojejku, jak mnie to kurde walnęło. No niedobrze, niedobrze, moi drodzy. E, więc, moi drodzy, kurde, e, wygląda to całkiem, całkiem w porządku. A, dobra, mogłem mu coś jeszcze... A, dobra, trudno, dam mu może to e, przy okazji. Dobra, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się oczywiście taki mini odcineczek z, z tej naszej wyspy spodobał. Jeżeli tak, zostawcie oczywiście subskrypcję, łapkę w górę i będę wam bardzo, bardzo wdzięczny. Tak więc dzięki za oglądanie, no i cześć!